Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale. W tym materiale powiem wam trochę o tym, że po tym jak zdjęli mi gipsy, znaczy gips z nogi, nogi obie tak mnie bolą e, przy siedzeniu na wózku, że jak miałem dzisiaj i w poniedziałek w urodziny dwie dłuższe wycieczki, to teraz yy, nie czuję nóg. Nogi mam jak z waty i każdy ruch od środka, yy, w środku nogi boli mnie tak, jakby ktoś na nie położył żarzące węgle. Wiem, że to minie, nie wiem tylko kiedy. Mam nadzieję, że szybko, bo jedenastego września jadę na turnus na dwa tygodnie do Warszawy i mam nadzieję, że tam mnie naprawią, usprawnią i że będę mógł jeździć na tym swoim wózku. A dopóki tego nie zrobią, nie będę miał równowagi, bo nawet zbytnio nie mogę siedzieć na swoim fotelu do pracy i rozrywki, to nie będę mógł montować materiałów, ponieważ to jest czasochłonne, a trzymanie laptopa na kolanach przy tym jak nogi mi się spinają jest niebezpieczne, bo laptop e, ciągle by mi się bujał, przesuwał w lewo, w prawo, w najgorszym wypadku mógłby mi zlecieć na ziemię, a tego bym nie chciał, mimo tego, że laptop już ma sześć lat, to jednak nie chciałbym, żeby coś mu się stało, bo dopóki nie uzbieram i nie kupię nowego laptopa, to na czymś muszę pracować. Więc na razie będą takie vlogi z ręki, bez montażu, mam nadzieję, że to rozumiecie. Oczywiście jak wrócę do pełnego nagrywania, to wrócą serie takie jak czy pamiętasz, czy nie, co sądzę o, czy czym bym jeździł, gdybym jeździł i różne serie z gier. Jak już będę miał komputer ten nowy, to pogramy też w jakieś e, lepsze znane tytuły, typu, nie wiem, G T A pięć, które nie grałem online, a pograłbym, typu jakiś Assassin's Creed, typu e, Rocket League, czy inne gry multiplayer, czy chociażby League of Legends, które jest no niewymagające, ale mój obecny komputer mający stare sterowniki, nawet przy tym jak próbowałem instalować nowe, to stwierdził, że nie dziękuję i grę mi zwiesza na poziomie <coughs> przepraszam, na poziomie poczekalni, więc jak będę miał nowy komputer, to będę miał lepsze możliwości, będę mógł montować dla was lepsze filmy, robić miniaturki, więc mm, czekajcie na to tak jak ja. A w tym materiale to wszystko. Przepraszam was, ja nawet z bólu już zaczynam ziewać. Co prawda spać jeszcze nie idę, ale ciało już jest tak zmęczone, że po prostu musi odpocząć i po prostu ja muszę dać ciału się zregenerować. Dlatego ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. See ya.